No i siemano widzowie, oczywiście znowu was witam na CSGOSkinsie. W tym miejscu kodzik TREZIS daje wam 2 zł 10 groszy oraz 10% więcej do doładowania na start. I tutaj jakbyście faktycznie postanowili coś sobie doładować, oczywiście z kodzikiem TREZIS dostajecie tutaj za wpłaconą stówkę 10 zł bonusu i dostajecie 5000 punktów eventowych, które możecie sobie wymienić tutaj oto w tej zakładce, możecie sobie ustrzelić jakiegoś skinka i strzelamy, dostaliśmy AWP darmową, także spoko. No i co tutaj więcej, co tutaj więcej? Dalej są na stronie natychmiastowe wpłaty, także oczywiście z kodzikiem TREZIS. I jak to, moi drodzy, działa? Działa to tak samo jak właśnie przed tą aktualizacją od Valve. Zaznaczacie sobie skinka, którego chcecie wpłacić, klikacie sobie zapłać, strona przysyła wam ofertę wymiany i po akceptacji kasę macie od razu na stronie. Nie trzeba czekać wcale tych 7 dni, także według mnie elegancka oferta. No i co? Sprzedajemy tutaj pięknego kałaszka, kurde, którego zdobyliśmy w poprzednim odcinku. No i tutaj, co ja wam powiem, no trzeba coś kurde namodzić, trzeba coś namodzić i możemy kurde zacząć sobie na... Tak, patrzcie, tu jest nowa skrzyneczka. Tribal Case, damy sobie trzy takie skrzyneczki sobie damy, te tribale i damy sobie jeszcze kurde, co tu sobie możemy jeszcze wsadzić. Damy sobie tego Teen Star Case'a raz, bo on już jest drogi masakrycznie. I nic więcej nie mam ochoty tutaj wsadzać, bo to na przykład ten Charging Case kosztuje na przykład 420 zł, nie? Także ja dziękuję za takie kurde skrzynki. Dobra, możemy tak to puścić, puszczam to na dwie osoby, tryb standardowy i mamy to wygrać na mnie. O, i znowu Anonymous, jak on mnie opierdzieli, to ja już chyba się nie lubimy z Anonymousem. No nie, no dychę dało człowieku, skrzynka 50 zł. Co to jest? 15 zł, a temu 72, dobra, to już ja już wiem, jak ta bitwa się potoczyła właśnie. Dał mi tutaj AWP teraz za 20, jemu za 6, no w ogóle tam te skrzynki się nie popisały. O, daj mi to. Pięknie, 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 człowieku, 500, no prawie 600 zł wygraliśmy, także to na razie sobie może zostać na ten moment i nic mi się nie podoba, sądzę, że wam nawet wsadzić do konkursów. Także te tańsze sobie możemy sprzedać, a tego Galila sobie możemy zostawić i mamy dalej 1182 zł. Tutaj jest taka dłuższa bitwa, tutaj jest kałaszek. Tutaj była za 216, tutaj jest za długa ta bitwa. Za długa jest ta bitwa, kurde, jest tutaj 20 szynek, także nie chcę was zanudzać też na tym odcinku oczywiście. 117 zł, dwa kałaszki, może być. Na trzy osoby tryb standardowy, mamy tutaj trafić my, po środku, no mamy my trafić. No i nie, chyba nie trafiliśmy. Przygotujesz Fagersona sobie. Dobra, Fagerson, patrzcie co on trafił, nie? Patrzcie co on kuźwa trafił. No dobra, to było, to on to wiedział od samego początku. Dobra, za dwie stówki. Może za pochopnie, ale oby się opłaciło, kurde mać.
Tell me your name, boy, I want to know more.
Dobra, zrobimy sobie sami bitwę. Dziękuję za takie bitwy, bo tutaj widzicie, że oni mnie próbują ociućka z pieniędzy. I zrobimy sobie tutaj jedną próbę, nie? Zrobimy sobie tutaj jedną próbę, a żeby ta próba jeszcze, kurde, żeby ją czymś tak, wiecie, zaprzeć tą próbę. Wsadzamy sobie teraz troszeczkę droższe szynki, nie? Wsadzamy sobie teraz troszeczkę, kurczę, droższe te szynki. I nie wiem, jaką jeszcze tutaj wsadzić, bo normalnie aż mnie brzuch boli, jak takie ceny tutaj tych szynek widzę teraz, aby mamy taki budżet. Cyberek może nie, damy sobie dwa razy jeszcze. Kurde, to nie będziemy robić za Alina. Dobra, wystarczy, wystarczy. Jeszcze mamy Galilę w razie W na zapasie i damy to w Underdogu. Damy to w szerdzie. Damy to w szerdzie na trzy osoby i tutaj mamy trafić stickera, nie? No i są już tutaj gracze, jest jeszcze Botisamu tutaj w zestawie. Nie ma stickera, jasna pała, dobra, to ja już wszystko wiem, jak ta bitwa się kurde potoczyła, nie? No jest minus. No jest minus, jest tragedia. O, patrzcie, jakie emki oni dostali. Człowieku, nie ma żadnego... Nie no, jest delikatny minus, ale patrzcie, jakie oni emki dostali. 2 X-raye, Factory New tutaj, kurde, dobra ta skrzynka jest ta Frostbite czy coś tam. Dobra, i jak na ten moment ja bym to sobie chyba sprzedał. I mamy, no jesteśmy na minus, dobra, dołączam tutaj 277,20. I gramy, i gramy, i kurde mamy to wygrać, bo tak naprawdę tutaj chyba jesteśmy na minus już w tym odcinku. No jak na razie takie tańsze skrzyneczki, właśnie Music Case'y sobie teraz lecą. Rzadko co ktokolwiek to otwiera w ogóle. No i co teraz? Tu później jest MKAWP, jest Kraset, jest Rafles i jest jeszcze Kałaszek tutaj na samym końcu. Dostaliśmy teraz 20 zł, także spoko. Teraz on dostał Gryfa, także on dostał dużo lepiej niż my. No goni mnie, goni mnie, człowieku. No i mnie przegonił, nie? Dobra. Raflesik, daj mi to. Znaczy, co to jest? No, nawet nie zobaczyłem. Teraz jest Raflesik. O, <laughs> ja pierdzielę, no dlaczego? I tak to by się, widzowie, pokończyło. Oczywiście, kurczę, tutaj dostajemy teraz wciry, także trzeba przewieźć teraz konkretniaka. I robimy, widzowie, to w ten sposób. Te skrzynki się nie popisały, także damy sobie dwie. I kurde, nie wiem, co tutaj więcej wsadzić tak naprawdę. Ta jest dobra. I szczerze, ja bym ją wsadził nawet dwa razy i musiałem sobie wtedy odjąć tą jedną. I dałbym to na dwie osoby w Underdogu. W Underdogu bym to dał i kurde, tak naprawdę to zależy od tych dwóch szynek. I bardzo drogie są te szynki, także trochę kasy jest. 210 zł za jedną szynkę. No ale co to daje ta pierwsza? Aha, jeszcze mi drożej, no oczywiście, kurde, jemu dawaj. Drogie mi to dało. Ja pierdzielę stówę. Daj mu.
Co to jest? Nawet taką bitwę potrafię przegrać, nie? Dobra, widzowie, robimy ostatnią bitwę w tym odcinku. Ja się napaliłem, że już wam tutaj wyciągnę jakąś kurde kosę w tym odcinku, mając takiego kałacha, a tu takie jaja. Dobra, widzowie, robimy taką bitwę na dwóch. Robimy taką bitwę na dwóch i teraz kurde dałem tryb standardowy. Nie wiem, czy to dobrze w ogóle dałem. Damy tego zapiezielca, bo śmierdziela, bo to Adriana oczywiście. No i zobaczmy. Dobra, jest ładna wupa z tej skrzynki. Uuu, pięknie, ale teraz zarąbało. Dobrze, dobrze, dobrze. 230 zł może być. No nie, teraz on drogo. Stówkę. I teraz dwie te skrzynki mocno, one bo dalej mogą zdziwić. No nie, to gówno chyba jest. Po 5 zł, człowieku, skrzynka 84. O, to mi drogie chyba dało. Może być, człowieku, 527 zł. I teraz zrobimy tak, tą AWP szczerze mógłbym wam wsadzić na konkurs, ale ona nie jest za wybitna. Ona nie jest za wybitna, kurde, właśnie jak tam konkursy jeszcze. No tutaj, aha, Lary znowu wyciągnął skina, co za gość, ten Lary to jest w ogóle niemożliwy, co to w ogóle, patrzcie, o co tutaj chodzi. No i tutaj jest Digielek, ściągnięty oczywiście przez niego. Tutaj jest jeszcze dalej AWP za 444 zł i pewnie Lary o nią sobie dalej walczy, ale wy też możecie o nią powalczyć oczywiście z kodzikiem TREZIS, jak doładujecie za minimum 8,40. Strona dołączy was automatycznie już do tej AWP tutaj na konkursie. No i co, widzowie, robimy decydującą chyba. Robimy chyba decydującą i powiem wam tak. Nie wiem, w ogóle nie mam zielonego pojęcia, jakie skrzynki mogę wsadzać, także wsadzimy sobie dwa All-Stary, bo to są takie, powiedzmy, jak jest to są pewniaczki. Co tutaj możemy sobie powsadzać? Watera sobie możemy dać, możemy sobie dać Kołacha, możemy sobie dać Danger Zone'a i jakbyśmy wsadzili jeszcze na przykład coś takiego, to już nam nie starczy, no broń Boże. A coś takiego? No to na to nam wystarczy. Dobra, i damy jeszcze to. I to jest ostatnia bitwa decydująca w tym odcinku, czy w ogóle robimy jakiśkolwiek plus, czy nie robimy jakiegokolwiek plusu. Fajnie by było to wygrać, i bo wtedy już stać by nas było na skrzynkę z kosą właśnie. No nie, Virtusów dostał jakichś drogich. Jasna pała, 171 zł. Mamy taki shit. 16. Dlaczego on dostaje? Dlaczego on dostaje teraz cały czas? Ej, ja zapomniałem, ten bot Alex mnie zdyma mnie na każdej bitwie, w której on tylko jest. On już ma 300 zł, ja mam 120. Rozumiesz to? Rozumiesz to, człowieku? Famas mi dało, Famasa mi dało, człowieku, za 8,48. Dobra, to widzowie, już wszystko wiem, jak ten odcinek się zakończył. Jeszcze dostał MK. Także fucker są tutaj dla bota Alexa, już wiemy przynajmniej, jakiego bota łowić w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro o 15. Strzałeczka.